Witam, z tej strony Quam. Chciałbym bardzo serdecznie zaprosić na trzecią już część serii Wildstar Lore. Przypomnijmy pokrótce, co już wiemy. Wiemy, jakie, jaka była idea projektu Nexus. Wiemy, że stworzenie Genesis Prime zapoczątkowało powstanie lub tak właściwie aktywność dziwnej zarazy, dziwnej plagi, jaką jest Strain. Wiemy, że Drusera zmaga się z tą plagą i próbuje ją pokonać. Niestety, czego dowiedzieliśmy się z nagrań eldańskich datacube'ów oraz informacji, to to, że Eldanie nie byli w stanie w żaden sposób wyeliminować tej zarazy. Kolejny, można by powiedzieć, telefon otrzymujemy już nie od Drusery. Tym razem e, zadzwoniła do nas e, zła obecność.
Ciemność wzywała, ale akurat mnie nie było przy telefonie. Oddzwoniłem, trafiłem na sekretarkę.
Zatem składamy wizytę osobiście w Ilium i faktycznie znajdujemy otwarty portal. Przekraczając go, znajdujemy się w pomieszczeniu przypominającym jaskinię. Jednak od razu zauważamy, że jest ona cała pokryta infekcją w formie strainu oraz znajduje się w niej masa malutkich pajączków. Obecność kontaktuje się z nami i zaczyna nam tłumaczyć, że początkowo chciała nas zabić, po prostu wyeliminować, że jesteśmy głupi, dając się tak łatwo zaprosić, jednak chce zobaczyć, co tak właściwie Drusera w nas widzi. Jednocześnie mówi nam, że Drusera nie przekazała nam wszystkich informacji. Informuje nas, że ona, ta obecność, Strain, była także wynikiem eksperymentu projektu Genesis oraz że ich cele na Nexus tak właściwie są takie same. Nie zdradza nam żadnych innych informacji, od razu przystępuje do tak zwanego testu. Posyła przeciwko nam jednego ze swoich czempionów, żeby sprawdzić nasze umiejętności w walce. W międzyczasie obecność wypowiada słowa w stylu: my stworzyliśmy Strain, oni istnieją przez nas. Nie wiem, czy chodzi o Strain i o Druserę, czy chodzić może o jeszcze jakieś inne istoty lub osoby zamieszane w stworzenie Strain. My natomiast, pokonując przeciwnika, którego ówcześnie posłał przeciwko nam Strain, zyskujemy zainteresowanie tą podejrzaną osobowością, która co jakiś czas do nas przemawia, przygotowując jednocześnie dla nas kolejny test, kolejną próbę.
Tym razem widzimy uwięzionych e, Exili, uwięzionych przedstawicieli z każdej rasy Exile. Obecność mówi nam, że gniew oraz nienawiść mogą obudzić nasz prawdziwy potencjał i dokonuje tym samym w nas kilku zmian. Innymi słowy, otrzymujemy moc, która podnosi nasze umiejętności w walce, dzięki temu bez problemu radzimy sobie z przeciwnikami, którzy w rzeczywistości pewnie byliby od nas znacznie, znacznie silniejsi. Gdy uporamy się już ze wszystkimi przeciwnikami, otrzymujemy znowu wiedzę od obecności, znowu e, dostajemy informację, że coraz bardziej interesuje się naszą osobą oraz otrzymujemy kolejny test. Jest nim pokonanie, jak to określa obecność, pierwotnego wzoru, który do złudzenia przypomina Drakena Kezreka, którego często widywaliśmy w linii questowej u boku poszukiwaczki Artemis Zin. Oczywiście naszego przeciwnika pokonujemy bez większego trudu. Otrzymujemy także informację, że nie był to, wiadomo, prawdziwy Kezrek. Był to tylko jeden jakby z jego klonów czy sobowtórów stworzonych na jego wzór o jego podobnej sile. Po tym teście obecność jest nami już do tego stopnia zaintrygowana, że postanawia spotkać się z nami osobiście.
We are the Entity. The Elden had no true name for what we were. We were beyond their comprehension, and they feared us for it. As will you. You are much more valuable than we had anticipated. With the power of the strain, you will become more.
A zatem poznaliśmy oblicze istoty, która jest odpowiedzialna za korupcję w postaci Strain. Dowiedzieliśmy się także, że jest bardzo zainteresowana potencjałem naszego gracza, tym samym poddając nas kolejnym testom. Tym razem musimy wytrzymać napierające ataki Strainu. Entity jest zaciekawione, jak długo zdołamy się utrzymać, ile wytrzymamy i kiedy polegniemy. Gdy już uporamy się ze wszystkimi testami, które narzuciło na nas Entity, Okazuje się, że wszystkie te testy były tylko po to, by zebrać o naszym graczu jak najwięcej informacji. Tym samym okazuje się, że Entity wykorzystało nasze umiejętności, wykorzystało testy do stworzenia klonów naszego gracza. Z tym właśnie klonem samego siebie przyjdzie się nam zmierzyć, można by powiedzieć, w ostatnim teście, które przygotowało dla nas Entity. Po tym ostatnim teście Entity przyznaje się nam, że wpadliśmy prosto w jego ręce, że zatańczyliśmy dokładnie tak, jak nam zagrał. I wszystkie te poprzednie testy, łącznie z ostatnim, były tylko po to, by Entity mogło skopiować umiejętności i siłę naszego bohatera. Tym samym Entity przyznaje się, że teraz, gdy już otrzymało to, czego pragnęło, my nie jesteśmy jemu w żaden sposób potrzebni, że z tą armią cały Nexus będzie należeć do niego. Gdy już znajdujemy się w sytuacji, gdzie armia naszych klonów wyhodowanych przez Entity jest posłana, by nas zgładzić, nagle pojawia się Drusera. Przeprasza oczywiście zaraz na dzień dobry, że nie mogła pojawić się wcześniej oraz przeprasza, że nie powiedziała nam wcześniej o Entity, jednak bała się, że gdybyśmy wiedzieli, moglibyśmy nie chcieć jej pomóc. Tym samym pomaga nam wyjść, opuścić to miejsce, tworząc wokoło siebie barierę ochronną, która nie przepuszcza żadnego z naszych klonów. Dzięki temu możemy się bezpiecznie przedostać do wyjścia. Drusera później otwiera nam portal, byśmy mogli wydostać się z tego wymiaru, z tego pomieszczenia, w którym się znajdujemy, tym samym kończąc nasze zadanie. Jeżeli chcecie dowiedzieć, co stało się dalej, jak potoczyło się dalej lore, co stało się z Druserą oraz jak zareagowała na fakt, że Entity same skontaktowało się z nami, zapraszam do kolejnych części. Cześć.